No i cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale. My już po kukurydzy, koszona cała. Właśnie mulczuję po kukurydzy pod pszenicę. Tata, o, tam ora ładnie. Tak to robota nam ładnie idzie. Ja już mulczowałem wczoraj. O, ile tam było? 8 hektarów, 7. Dzisiaj mam tutaj 3, bo po kukurydzy na kiszonkę nie robię. Tego na razówę walimy. A już po ziarnówce lepiej, żeby lepiej się orało, no to mulcher i tyle. No, tak to wygląda. Które dawno nie nagrywałem, tak się aż dziwnie odzwyczaiłem. A tam tylko szczegół, szczegół. Tutaj ładnie po kukurydzy pszeniczka jest dzisiaj już, który? 29 października. 29 października. No ale co mamy zrobić? Co mamy zrobić, jak no tak, takie pogody były? Mieliśmy siać więcej pszenicy w tym roku, bo mieliśmy zasiać. Tu byłoby 16. 16 i 16, no to 32 hektary pszenicy miały być, a będą tylko 16, bo jeden kawałek pszenicy, gdzie miała być pszenica, no jest straszna glina i no nie uprawimy tego, nawet bezorkowo, bo jest za mokro. Jest za mokro w tym roku. Niestety, no dzisiaj, no jeszcze nie wiadomo, ale nam się wydaje, że nie. Na razie te cel to jest te 16 hektarów uprawić i zasiać. Więc tak to wygląda. Tu trochę bokiem. Dobra. To już dużo mi nie zostało, to gdzieś nie wiem, z 30-40 minut roboty. To tam ze spokojem, o, tata tu ładnie, o, jak to ora, które siódema. Tym pługiem na tej ziemi, tu gdzieś około czwarta klasa jest. A w tym roku zasiejemy na słabszych ziemiach pszenicę, bo no niestety no nie mamy jak, na innych nie mamy jak zasiać, bo na jednych jest zasiany rzepak, na niektórych w przyszłym roku po prostu idzie kukurydza. Choć będziemy mieć fajnie, bo będzie 36 hektarów w jednym kawałku kukurydzy. To po jedno też dobrze. Po jedno dobrze, po jedno nie, ale Ale mulcher robi robotę, to mi się podoba. Tu żadnej fuszerki nie ma. Tutaj właśnie to lepsze po prostu, tą lepszą kukurydzę. Tą lepszą kukurydzę zostawiliśmy na ziarno, a to tutaj jest gorsza ziemia, gdzie ta tata ora. Dlatego to skosiliśmy też na kiszonkę, bo nie było takiej kolby. A tak tutaj sypała gdzieś koło 8 ton. Choć w tym roku jesteśmy mega zadowoleni z kukurydzy, tak się nie spodziewaliśmy i to był jeden ze słabszych roków, bo nie było opadów. Tam gdzie ona tworzyła kolbę, to naprawdę ona sypała, sypała strasznie. Bardzo nas zadowoliła jedna odmiana, której nie pamiętam nazwy. Kurczę, ale to nie wiem, czy z Lidei była odmiana. No ja zaskoczyła nas, bo dychę sypała na czwartej klasie. To było fajnie. No Talias, odmiana Talias to no tak jak co roku mega. Gdzieś około na lepszych ziemiach, tam na drugich, trzecich klasach. No to nam świetnie sypała, bo sypała nam 13-14 ton. No tam 12 też tam sypała w niektórych miejscach, w niektórych kawałkach to, ale to tam tylko, no to 12 ton to i tak już nie ma co narzekać, bo to jest kasa. Jak w tym roku kukurydza jest pod Holendar, no w wysokich cenach. W wysokich cenach, bo jest po tysiaku, mokra. To jest, no jeszcze jakaś sucha nie jest. No ale już nie było na co, patrzeć, tylko po prostu było trzeba kosić, bo niestety terminy goniły ze siewem pszenicy. Po jedno, po drugie, żeby już było po prostu z głowy, a nie by powiedzmy zaczęło też później padać, nie wiedziemy to, a tak to już, a gdzieś około średnia wygląda gdzieś około 31, 2 wyszła. Taka średnia, a średnia nam kukurydzy wyszła gdzieś około 10,5 tony z hektara, więc jesteśmy mega i to mega zadowoleni.
Bo dawno nie mieliśmy, w zeszłym roku nie mieliśmy takiej średniej, gdy była lepsze opady i wszystko było lepsze. Było wszystko lepsze, a średnia nam w tym roku wyszła. A chodzi, rok był, na nasz region to był tragiczny, bo jak ona tworzyła kolbę, puszczała wiechę, to przez miesiąc nie padało. Dopiero tam później zaczęło padać, jak już zaczęła, już nic nie dawało, to ona zaczęła odpuszczać i może wtedy coś dało. Jakoś tak, ale no nie ma co narzekać, nie ma co narzekać, bo ładnie wyszliśmy na kukurydzy i po prostu jesteśmy zadowoleni z tego roku. Może jakieś nowe nabytki, coś, zobaczymy. To co przyjdzie. To teraz chlewnia też będzie. Już otwarta, jeszcze, no już końce są do połowy położone. Więc no jest okej, jest okej. Może się jutro się przyjadę zobaczyć tam. Nie wiem. No a dzisiaj też tam będę, bo chlewnię robi, to może wjadę zobaczyć. Od razu jak tam będę. To akurat fajna ziemia, to jest taki fajna czwórka. Tutaj możemy, no wiadomo, nie będziemy liczyć jak w tym roku, powiedzmy mieliśmy na glinach zasiane. Powiedzmy tam mieliśmy i nam sypała 8 ton pszenica. To tutaj wiadomo nie będziemy liczyć tyle, ale tak pod szóstkę będziemy tu liczyć na tych czwartych ziemiach, bo nawożenie damy porządne, to mi się wydaje, że odda nam. Że ten plonem te 6 ton powinniśmy umucić.
Tutaj mamy też żytko, tutaj będzie kukurydza szła w przyszłym roku na kiszonkę. To jest kawał 12 hektarów. Bo to jest ogólnie 28, ale to podzielone na parę takich mniejszych kawałków, podzieliliśmy sobie. Tak to wygląda u nas. No to tu będzie kukurydza 12 hektarów. Kukurydzy. I tutaj będzie jest 6 żyta i tu będzie 8 pszenicy. O, jakoś tak idzie nam robota. Mógłby być, wiadomo, większy mulcher, ale te 2,8 metra na nasz areał to i tak mi się wydaje, że daje radę. Bardzo generalnie jesteśmy z niego zadowoleni. Polski Talexu, mulcher, godny polecenia. Godny polecenia. Dobra, cofnę i to poprawię, żeby mu się nie zapchało. Jeszcze raz to może. Elegancko. Gdzie? Tyle obrotów, później mi słaby czołg. Dobra. Na razie to na tyle. Jeszcze się na pewno dogram, jak będę robił dalej. No, tam gdzieś na innym polu po prostu. Zaraz się widzimy.
Waruje ktoś, kto zaczepia mnie, ja nierównie nie się. Opuszczam lampkę, idę sama w miasto, światła nie gasną, jasno otula mnie, nie brak nikogo, gdy wolę solo. A czasu za mną trochę, więc zamawiam taksę, wiem, że nie zasnę, pan zły długie budzi mnie, nie brak nikogo, gdy wolę solo. I znów pod latarnię świateł bluszcz. Od tańca.
No i ja sobie już dalej na kolejnym polu lecę. Aktualnie tutaj na nasz największy kawałek, który był z kukurydzą, czyli 16 hektarów ponad lekko. To już mam ładnie zrobione, bo nie wiem, gdzieś już mi się wydaje koło 6. Koło 6 mam zrobione.
Koło 6 mam zrobione. Jest elegancko, elegancko. Elegancko. No tutaj akurat jest długie pole też, więc fajnie też ubywa mi. Więc fajnie też mi ubywa. Kurczę. Choć już się pomału nie chce. Już jak tak robię w tą i z powrotem, w tą i z powrotem, już tak 3 dni, no 3 dni robię, mulczuję. To kurczę, no nie chce się, ale jest okej, jest okej. Trzeba zwalczyć omarcznicę. Chociaż lepiej nam się ora, bo tak byśmy talerzówką, to tak byśmy tego nie rozdrobnili, a tak ładnie to rozdrabniam i orka na to i tyle. No tu jest też nasza najlepsza ziemia. Choć pod względem najlepszości to bym nie powiedział, bo no jest glina, jest ciężka do uprawy, bo najlepiej to mamy tam gdzieś koło domu ziemię, bo tam są takie dobre, mega dwójki, trójki, lekkie do uprawy, a to jest dwójki, trójki, ciężkie mega do uprawy i nam się ciężko to czasami uprawia, bo ono po prostu naprawdę, tutaj miała iść teraz pszenica, a niestety nie idzie, bo no jeszcze dokładnie, no raczej nie idzie. Miała iść tu pszenica z tego powodu, bo zawsze po kukurydzy to fajnie pszenica, ale nie zasiejemy, bo jest za mokro i tego nie uprawimy. Musieliśmy nająć agregat bezorkowy, no i tak jak tutaj robiliśmy w zeszłym roku, na całym jest pole. I nie uprawiłem tego niestety, tak to jest. I zasiałem po prostu 36 hektarów kukurydzy na ziarno. Bo co mamy zrobić? Bo jak tego nie uprawimy, bo jest takie jedno błoto, to nie damy rady zasiać pszenicy niestety. No ale co, no trzeba je tak jak jest. Najwyżej to będzie ładny kawał na ziarno, będzie... Oj, dobre. Tylko najgorszy to jest odwóz z tego pola, bo trzeba się przez całe miasto przedusić. Ale tak to 3 dni koszenia dobre. O, a żebyś po prostu, że z odwozem nie nadążymy. Tak to byśmy może jak dobrze wziąć od rana do wieczora, to 2 dni by było. Ale no, z odwozem będzie musiał stać kombajn chwilę, to nie dam rady, dlatego jest jak jest.
Tutaj o, tutaj właśnie wjeżdżamy. Wjeżdżamy po dzikach. Wjeżdżamy po dzikach, ładnie do góry. Jak dostanie masę, to tam idzie. Teraz to sobie ładnie też tak. Tata szykuje dzisiaj pszenicę, zaprawia. Pszenicę zaprawia. Pszenicę zaprawia, wuja uprawia. I mechanik kosi kukurydzę na usługach, więc kurde. Robota idzie u nas w miarę aktualnie. Zawsze jakaś dodatkowa kaska wleci z usług. Więc pieniądz musi mieć obrót. Pieniądz musi mieć obrót. Tak jak jest nierówno, no na przykład to właśnie tak się rząd ziemi jakby nabiera. Kopie w ziemi też. Jest to niedobre, bo paski się później palą. O. No oni tak w miarę staram się to regulować, ale dobra. O, taka jakaś kupa się zrobiła. A tam idzie, nie patrzy. Dobra. Tyle, że w tym filmie to już na wszystko. Dziękuję za oglądanie i do następnych filmów. Na razie i cześć.